Witam Was, moje drogie skorpiony, na kanale Kate Witch Tarot. Czytanie, moi drodzy, na miesiąc luty dla Was. I teraz króciutka informacja na wstępie. Postaram się tak, wiecie, w miarę zwięźle, ponieważ ktoś mi zasugerował, że w tych moich rozkładach miesięcznych nie ma nic o finansach, nie ma nic o miłości, więc tutaj tylko takie wytłumaczenie, że te moje rozkłady miesięczne, one są takie autorskie bardzo od początku. Robię je w ten sam sposób i staram się skupiać na tym, co mi karty pokazują, a nie żeby tutaj, wiecie, dodatkowo jeszcze szukać informacji, czy to chodzi o finanse, czy chodzi o miłość, bo każdy jakby ma trochę pojęcia o tym, co się dzieje w, w ich życiu. I teraz uważam, że czasami w tych ogólnych przekazach niektóre tematy finansowe, które na przykład wychodzą super dobrze, ok, ja dzisiaj dołożę oczywiście te karty na finanse, sprawdzę, co, co się u Was pokazuje dla Waszego znaku i tutaj w, w temacie miłosnym, ale w tych przekazach ogólnych czasami trzeba, wydaje mi się, tak zdroworozsądkowo troszeczkę uważać na tego typu informacje, ponieważ każdy z Was znajduje się w innej sytuacji i u takich osób, które na przykład od nie wiadomo jak dawna szukają pracy i na przykład no, słabo z pieniędzmi, to teraz jeśli w moim rozkładzie wyjdzie, że to jest cudownie i po prostu fortuna za chwilę tutaj wszystkim, wiecie, wypełni konto w banku, a tak się nie okaże, no to do kogo będziecie mieli pretensje? No to, to, to będą takie, wiecie, na siłę wyciąganie um, jakichś informacji, które po prostu będą no, złudzeniem, powiedzmy, przynajmniej dla kogoś z Was i takie troszeczkę brak zaufania do tego, co ja robię, więc wybaczcie, jeśli nie ma takich energii. Ja robię konkretnie rozkłady, jeśli są na finanse, to wtedy robię na finanse, jeśli robię na miłość, to na miłość. Um, wiecie, że są te rozkłady na nów, wiecie, że są rozkłady na pełnię. Staram się po prostu mówić o tym, co mi się pokazało. Zawsze jest ten mały procent, że nie z każdym on będzie i tak rezonował, więc pamiętajcie o tym, żeby tutaj jakby przede wszystkim brać to, co jest wasze i to, z czego możecie skorzystać, a nie jakby tutaj próbować na siłę e, ujrzeć to, z czym możecie nie mieć do czynienia. Także tyle, jeśli chodzi o ten wstęp. Wybaczcie, że to musiałam powiedzieć, ale tak jakby czasami no, te rozkłady różnego rodzaju um, no, mają przynajmniej taką minimalną informację, która się tam gdzieś nazbiera i, i trzeba to w końcu jakby głośno powiedzieć. Także sorki. Wasz rozkład na luty, kochani, macie bardzo ładne karty.
I teraz u Was jest bardziej w kontekście miłosnym pokazane, więc mam nadzieję, że tutaj dla kogoś z Was to będzie pozytywnie odebrane i, i zgodzicie się z tym, co się dzieje w Waszym życiu. Ale tak bardzo króciutko, tylko do tego rozkładu, bo później, tak jak powiedziałam, położę jeszcze te karty dodatkowo na finanse. To dla tych osób, które by tutaj w tym miesiącu e, potrzebowały się w coś bardziej zaangażować, nie tylko sobie poradzić z jakimiś obowiązkami, tylko się bardziej w to zaangażować i moglibyście, to to zróbcie, bo Wam się to będzie opłacać. Wy macie pokazane, że tutaj w tym miesiącu w-, będzie bardzo ważny wysiłek ponad to, co, co tylko do Was należy, żeby to zrobić, bo macie kartę sukcesu, macie kartę słońca, macie przypływ pieniędzy, który tutaj niedługo no, dla kogoś ma przynieść właśnie te efekty pracy i wysiłku, czy też jakiejś inwestycji, ja nie wiem czego, ale jest pokazane, że to jest w tym miesiącu do uzyskania. Tylko tyle, żeby zrobić troszeczkę więcej niż minimum tych obowiązków, które normalnie i tak się z nich wyko- jakby tutaj wywiązujecie, tak? Więc to jest, to jest tak pokazane. I teraz bardzo pozytywnie tutaj macie miłość pokazaną. Niemniej jednak nie jest ten miesiąc taki um, w takim kontekście, że tutaj nie brakuje jakichś dylematów, wręcz odwrotnie, macie sporo tych dylematów, ale główna energia, czyli ta podstawowa, dominująca na ten miesiąc, macie trzy kielichy, więc tutaj są spotkania, tu są sukcesy, tu jest świętowanie, tu jest społeczność, dużo takiego no, życia towarzyskiego, jakbym powiedziała, czyli ze znajomymi, z przyjaciółmi, dużo lekkości, taki bardzo radosny miesiąc, jeśli chodzi o ten luty, się tak zapowiada według tych kart. Mam dwa kielichy tutaj w tych waszych kartach, więc no, jest ta miłość bardzo konkretnie pokazana. Ja sobie tam zajrzałam w te karty jeszcze troszeczkę dalej i widzę, że no mam bardzo fajnie pokazaną kobietę, słuchajcie, trochę stresu, ale no miłość jest taka naprawdę konkretna i mam bardzo odpowiedzialnego mężczyznę, który robi takie daleko um, siężne plany. Jednak trzeba mu dać troszeczkę tej szansy i cierpliwości, bo jakby on nie może tak za pstryknięciem palcy tego zrobić na już i na teraz, więc dla tych osób, które wiedzą, o czym jest mowa, to, to nie, nie martwcie się, bo to wszystko jest na waszej drodze. Karta przeszkód, która mi się pokazuje tutaj w tym waszym miesiącu, to jest czwórka kielichów i czwórka kielichów, no to troszeczkę e, rozczarowania, Troszeczkę by mi się pokazywało taki moment, kiedy no, ktoś czeka i jakby nie może się doczekać. Nie do końca osoba wie, czy i jak to się potoczy. Z drugiej strony nie wie, co ma zrobić w tej sytuacji, czy coś zostawić, czy, e, czy sobie na to pozwolić. Więc to jest karta dylematu. Tych dylematów troszeczkę macie tutaj w tym, w tym waszym rozkładzie, ale tak dużo wam się kielichów pokazało, że no, emocji niesamowicie tutaj nie zabraknie i macie powrót kogoś z przeszłości, jakaś bratnia dusza, miłość, stare wspomnienia, no coś, co powróci naprawdę z takim, z taką bardzo silną energią przywiązania, nadziei, spełnienia. No, wielka miłość mi się tutaj pokazała, ale taka, która mogłaby kiedyś być, mm, znaleźć już swój początek, a teraz mogłaby odżyć na nowo, więc w takim życiu u osoby, która już jakby może mieć poukładany troszeczkę ten, ten swój świat i to swoje życie, więc znowu, żeby tak nie odbiegać, teraz do przeszłości Wam przechodzi karta dwóch monet i dwie monety to są obowiązki, które, z którymi trzeba sobie poradzić. Albo zostaną one odsunięte na bok i ktoś przestanie się tym przejmować, bo w życiu by osoba nie miała czasu na tą radość, którą Wy macie w tym centrum tego rozkładu, tak jak już powiedziałam, albo będzie tak, że jakiegoś rodzaju dylematy się zakończą, bo tutaj jest dwójka monet i ona zawsze nam pokazuje takie próba dopasowania się, próba połączenia czegoś, um, pogodzić to, no, co, co po prostu, no tu jest to żonglowanie, czasami obowiązkami, czasami um, jakimiś sytuacjami, e, czasami jakimiś decyzjami, ale cały czas jest to na bazie tego, że chcę trzymać to w takim balansie i niczego, jakby z niczego nie zrezygnować, tylko poradzić sobie z tym wszystkim i w to wchodzić, tak? Więc to jest dobra karta tutaj, jeśli chodzi nawet o to, że ona przechodzi do przeszłości. Teraz w głowie tego czytania macie dwa kielichy, więc tutaj chodzi albo o kobietę, albo o mężczyznę. Jest tu partnerstwo, jest tu miłość, jest tu połączenie, jakaś wspólność, dwie osoby, które no, na pewno intensywnie o sobie myślą lub zaczną myśleć. Może być tak, że nawet się w ogóle Wam pokaże jakaś nowa osoba, nawet jeśli była z przeszłości, to może być powiedzmy z poprzednich wcieleń i tutaj jakaś bliskość mogłaby być poczuta już w momencie na przykład, nie wiem, przejścia obok siebie na spotkaniu, na jakimś, na jakiejś imprezie wspólnej, bo tutaj ja mam pokazane, że jakiś, no, Randki, spotkania, towarzystwo po prostu mi się pokazuje, czyli tak jakby w miejscach możecie być takich, które nadają się do tego, żeby spotykać ludzi, ok? I z nimi, no nie wiem, coś tam świętować. Teraz w podstawie tego czytania wy macie dwa miecze, więc tych dwójek jest troszeczkę. I teraz dwa miecze mówią o tym, że no, mogą być jakieś tematy, które e, będą powodować blokadę, tak? Blokada, ale tylko dlatego, że nie do końca ktoś chce podejmować decyzje, nie do końca jest pewna ta osoba tych decyzji. Nie wszystko jeszcze jest tutaj jasne w tym temacie. E, Często ta karta mówi o tym, że ktoś próbuje troszeczkę zagrać na czas, żeby nie robić tego wyboru, czyli jeszcze poczekać, jeszcze dać sobie trochę czasu na obserwowanie, na jakby usłyszenie więcej, zobaczenie więcej, um, czyli coś przeczekać albo przeciągnąć w czasie. Ja bym tutaj bardziej na to stawiała, bo, bo jest tutaj jakaś znowu dwojakość, czyli cały czas dwie sprawy nam się tutaj pokazują jako no, no coś głównego w tym miesiącu. I teraz macie, najbliższa przyszłość to jest dziesiątka buław. Dziesiątka buław jest obciążeniem. Jest to karta, która mówi o tym, że ktoś jest wytrwały, ale już zmęczony. Karta, która często mówi o osobie, która jakby jest u końc-, na końcu, u szczytu zakończenia, zamknięcia, dopełnienia czegoś. Tu są często nadmiar obowiązków, ale ja bym mówiła bardziej tutaj w tej karcie, że ktoś w tym miesiącu, tak jak już Wam na początku powiedziałam, bardziej w kontekście finansowym, ale jeśli na czymś Wam będzie bardzo zależało, to tutaj w tym miesiącu wyda-, um, przydałoby się nie tylko sobie próbować po prostu poradzić z czymś, ale jakby sto procent z siebie dać, tutaj się sto procent zaangażować i ta karta o tym mówi, że tutaj naprawdę coś się Wam opłaci, nawet jeśli będzie to Was kosztowało naprawdę sto procent zaangażowania. I to jest tutaj akurat w tym Waszym rozkładzie super karta. Um, możecie to być Wy, może to być inna osoba, której będzie tak samo bardzo zależało tutaj na tym konkrecie, o którym Wy powinniście wiedzieć i ta osoba nie odpuści. Tu się ktoś nie poddaje, tutaj ktoś walczy, komuś zależy, mimo, nie wiem, jakichś tam przeszkód, mimo jakichś dylematów, mimo jakiejś sytuacji być może własnej, życiowej, tutaj naprawdę jest ten wysiłek stuprocentowy i no jakby ktoś się nie ma zamiaru tutaj jakby z czegoś wycofywać, tylko doprowadzić coś do końca. Teraz dziesiątka kielichów Wam się pokazuje w pozycji lęków i obaw, więc tutaj ten sukces to sto procent satysfakcji, jakiegoś rodzaju szczęście, tutaj właśnie stworzenie domu, rodziny, partnerstwa, no to jest karta też miłości, obfitości, Um, nie wiem, czy też by nie wchodziło jakaś, jakaś energia, powiedzmy, lęku przed utratą harmonii. Ja bym tu chyba powiedziała o domu, rodzinie, ale to będzie tylko i wyłącznie dla tych osób, które mają kryzys. Um, I wtedy by nam się tutaj trzecia osoba wpakowała do, do partnerstwa, ok? Ale tutaj ja nie mam negatywnych kart w tym waszym rozkładzie, więc to jest tylko jedna informacja dla takich osób, które potrzebują to usłyszeć, bo to nie jest podstawą jakby rozbijanie tutaj czegoś. Teraz jeśli chodzi o kartę, jak Was będzie postrzegało Wasze otoczenie tutaj w tym miesiącu, macie piątkę kielichów i piątka kielichów bardziej pokazuje nam taką osobę, która troszeczkę nie może wyjść z jakiejś przeszłości, z jakiejś straty, z jakiegoś rozczarowania, czasami z jakiejś kłótni, bo mi się tutaj ta kłótnia też pokazała, o której jeszcze nie wspomniałam, ale tak jakby może być tak, że ktoś kogoś będzie namawiał na to, żeby troszeczkę pozwolić sobie na odrobinę szczęścia, a obowiązki, jakaś, nie wiem, jakaś taka sytuacja, kiedy ktoś nawet, nie wiem, czy nie miał nawet w ostatnim czasie um, możliwości na to i to tak jakby wpadła ta osoba w taką rutynę, w takie życie, które jakby w ogóle zapomniała o tym, że nie tylko ta praca, nie tylko wysiłek, nie tylko to, to obciążenie, um, to jest to, z czym, z czym musi um, się pogodzić. Tak jakby o tych radościach jakiś tutaj ktoś zapomniał, o tym e, takim troszeczkę wyskoku czasami na, nie wiem, na chwilę spotkanie się ze znajomymi, czy to są dziewczyny, czy to mężczyźni. Tutaj jakby daj sobie na chwilę ten, um, złap ten dystans, ok? Do, do, do po prostu swojego dnia takiego, który jest wypełniony obowiązkami od, od rana do wieczora. Czyli tutaj ja widzę kogoś, kto mógłby po prostu żyć takim życiem, kiedy próbuje, nie wiem, zadowolić wszystkich w koło, a o sobie zapomnieć. Więc pa- pamiętajcie, że tutaj może być tak, że w tym miesiącu ktoś będzie was chciał z tego wyciągnąć, albo wy sobie sami powinniście na, na tą chwilę radości pozwolić, bo w tej piątce kielichów sobie ktoś na to nie chce pozwalać, ok? Jakby e, stoi cały czas w tym jednym miejscu i z jednej strony no nie do końca ta osoba jest zadowolona, z drugiej strony jakby też nie wie, co ma zrobić w tej sytuacji, tak? Tu jakieś dylematy mi się pokazują. I ta przeszłość taka, która gdzieś tam doprowadziła do jakiegoś rodzaju straty. Tu w tej karcie mi się pokazuje.
No, ja bym powiedziała, że mógł, mógłby ktoś Was postrzegać jako taką osobę w tym miesiącu, bo to jest tylko ten miesiąc, ok? Albo jakaś sytuacja, albo jakiś taki moment, kiedy sobie nie będziecie na coś potrafili pozwolić, wyrazić zgody na jakiś taki ciesz się tym, co masz, a nie tym, co jest za tobą, co straciliście, co nie możecie sobie czegoś wybaczyć, że tutaj w konsekwencji po prostu jest trochę mniej niż, niż było, ale cały czas jest, ok? Więc tutaj to, to bierzcie pod uwagę. I teraz dwie karty rezultatu. I patrz, patrzcie, macie kartę słońca, czyli to, co ma ci pomóc. Ciesz się życiem, ok? Ciesz się tym słońcem, ciesz się jednym dniem, um, jakąś swobodą, zaufaj przeznaczeniu, zaufaj tej energii właśnie słońca, która zawsze tam przyniesie ten promyk radości, czyli nawet jak to będzie takie chwilowe, jednodniowe, no jakiś impuls tylko, który jakby przypomni ci o tym, że, że nie tylko same obowiązki i, i cały czas, żeby się oddawać czemuś lub komuś, bo no bo, no bo tak warunki z was tutaj z, do tego zmuszają. Daj, daj sobie troszeczkę tej, tego odskoku, tak? Siódemka monet mówi o tym, że to wszystko, ta nagroda jest przed tobą, że tutaj to słońce przynosi w końcu coś dobrego, coś pozytywnego, na co sobie zapracowaliście, coś, co wam się po prostu należy, coś, co zostało wam kiedyś odebrane, teraz zostanie wam przywrócone. Nie trać nadziei tam, gdzie się bardzo zaangażowaliście, a trwa to już od jakiegoś czasu i zapomnieliście o tej motywacji, która była na samym początku i gdzieś się to tam pogubiło w międzyczasie i, no i jakby wpadliśmy w taką rutynę. Więc tutaj ja widzę, że no coś, co do Was ma przyjść, to będzie Waszym wynagrodzeniem za, no, za tą właśnie Waszą ciężką pracę, za ten wysiłek. Czymkolwiek to jest, czy to jest emocjonalnie, czy to jest, wiecie, finansowo, czy jeszcze w jakimś innym aspekcie, no to tutaj Wy dostajecie w końcu no, tą nadzieję, że nagroda jest bardzo blisko i nie rezygnuj z tego. Także to są Wasze karty. Teraz macie szóstkę kielichów, jeśli chodzi o tą kartę dodatkową. Szóstka kielichów nam pokazuje przede wszystkim taką, taki moment, kiedy no jakaś przeszłość tutaj cały czas. Jeśli nie osoby, no ja tutaj często widzę jakieś dwie, e, Emocjonalnie ze sobą związane osoby, czy one są z przeszłości, czy są tu i teraz, to nie musi być zawsze kobieta i mężczyzna, bo tak wiem, że tutaj szóstka kielichów tak też pokazuje bratnie dusze, ale to są też rodzeństwa, to są takie osoby, które mówią o przyjaciółkach, o przy, przyjaźniach ogólnie samych w sobie, więc szóstka kielichów cały czas mówi nam o zadowoleniu, o tym, że jest ktoś, kto ci e, pozwoli, e, czy doda takiej otuchy, kiedy robi coś bezinteresownie w twoim kierunku, a ktoś, kto zawsze jest, ok? Więc tutaj no, mam bardzo pozytywną kartę. Piątka monet pod, pod spodem, no to jest jakaś pomoc, pomoc, podanie ręki, wsparcie i dziewiątka kielichów i macie tam pełnię szczęścia, więc tutaj zostawiam te karty i teraz zajrzymy jeszcze, nie będę tasować, tylko tak po prostu wyciągnę kartę na pieniądze dla skorpionów na ten miesiąc. Rycerz buław, więc tutaj mamy jakiegoś rodzaju działanie i szybkość. I rycerz monet, więc no kariera bardzo ładnie się pokazała i zyski. Więc tutaj no nie, nie bez działania. W każdym razie tutaj przychodzą jakieś pieniądze, więc to jest odpłacony wysiłek. Um, Dwóch panów, jeśli macie jakieś sytuacje, że razem współpracujecie, razem prowadzicie jakieś biznesy, wszystko jedno, czy to są prywatne, czy to są jakieś takie, wiecie, współprace konkretne lub podjęcie jakiejś współpracy, bardzo dobre karty. Tutaj widać, że się znacie na tym, co robicie i, no i sukces jest w tym partnerstwie naprawdę bardzo pozytywny. Teraz królowa monet, widzicie, no dużo macie tych monet. Dom, partnerka, ktoś, kto się troszczy, taka osoba, która czuje się komfortowo w swoim życiu i paź kielichów, więc tutaj mamy uczucia i to takie konkretne przy kobiecie. Ponieważ mi tutaj troszeczkę zarysował się, ale to tylko tak minimalnie do jakiejś sytuacji trójkąt, to może być tak, że tutaj kobieta, która posiada rodzinę, mogłaby no właśnie wrócić tutaj do jakiejś osoby, czy ta osoba do, do królowej monet z przeszłości, to uczucie tak troszeczkę by mogło tutaj z powrotem zaiskrzyć. Um, więc może też mieć tutaj jakaś pani e, dylematy sercowe.
No, ale karty nie są wskazujące na to, że tu będzie, e, powiedzmy jakieś, e, nie ma tu jakichś rozwodów, jakichś takich, wiecie, takich rzeczy, żeby tutaj um, trzeba było od razu przeżywać. To, to pamiętajcie, tutaj akurat w waszym rozkładzie tego nie ma, wręcz odwrotnie. Ja bym powiedziała, że jest naprawdę duża radość e, na ten miesiąc. Także sorry, wiem, że dłuższe to troszeczkę to czytanie, mam nadzieję, że mi wybaczycie, że docenicie. I teraz jeszcze na końcu, no akurat tu w lutym to do wszystkich mówię, więc ponieważ ten kanał tak naprawdę zależy od Was i jak długo on będzie działał, jak on będzie zauważalny na YouTubie, więc Wasze subskrypcje są bardzo ważne. Nie traktujcie subskrypcji jako coś, co będzie Wam co chwila wyskakiwało w momencie, kiedy jest dokładane wideo, bo to tak nie działa. Bo nawet jeśli macie coś zasubskrybowane, to nie zawsze tutaj się pojawiają te informacje, bo ja sama wiem co do moich kanałów, które mam zasubskrybowane. Więc się tego nie obawiajcie, że zasubskrybujecie mój kanał i za chwilę będzie Wam po prostu telefon bombardowany informacjami. Bardziej tu chodzi o to, żeby dać szansę temu kanałowi, żeby ten wzrost subskrypcji gdzieś tam został bardziej zauważalny, a nie ginął wśród, wiecie, YouTube'a i, i tego, co się na nim dzieje. E, więc zachęcam do lajków, do komentarzy, do szerowania mojego kanału, czyli um, prze... jak to, sorry, ale no sharing to chyba będziecie wiedzieli, to już nie, nie muszę tutaj jakby e, tłumaczyć. I osoby, które są nowe, no to wiecie, jeszcze nie musicie mi tutaj ufać, nie musicie od razu polubić tego kanału, tym bardziej, że dzisiaj jest dużo gadania, to, to jest jeszcze dodatkowa rzecz, ale um, jeśli zauważyliście, że coś Wam tutaj pasuje, no to zapraszam ponownie i wtedy spróbujcie się zastanowić nad tym, czy to już jest ten czas. Ale osoby, które powracają, to do Was tutaj jest specyficznie właśnie ten apel, żeby robić tą subskrypcję, żeby nie wpadać tylko i nie uciekać, bo bardzo dużo osób na YouTubie narzeka i to nie są takie malutkie kanały jak mój, tylko są naprawdę duże i ja to widzę w statystykach, ja nigdy nie za- załączam tych e, zdjęć, żebyście to zobaczyli, ale byście się prawdopodobnie sami za głowę złapali, jak to wygląda tak naprawdę od tyłu, e, więc e, no, dajcie szansę. Z góry wielkie dzięki. Ściskam. Cudownego lutego Wam życzę. E, no i do usłyszenia. Pozdrawiam.